Miauczuś i Pixel rządzą światem. No więc, jak co rano w naszym domu zaczyna się ten sam poranny spektakl. Ola budzi się sama, spokojnie i grzecznie, starannie wybiera sukienkę, myje zęby, czesze się i zakłada buciki. Potem schodzi do kuchni, żeby mamie pomóc zrobić śniadanie. Czysta elegancja. A teraz Antek. Tu zaczyna się prawdziwy show. Antek, zaraz wychodzimy, jesteś gotowy? Krzyczy mama z kuchni. Już, już, prawie! Wrzeszczy Antek, wybiegając z pokoju, rozczochrany, w koszulce ubraną na lewą stronę. Klasyk. Dobrze, że jest mama. Jak zwykle ratuje sytuację i pomaga mu się ogarnąć. A my? No właśnie, my, czyli ja i problem. Tak zwany Pixel. Czekamy. Nie wiem, na co tak czeka Pixel, może jeszcze liczy na jakiś smakołyk, a ja czekam, aż wreszcie sobie pójdą i zostawiam Midę w ciszy i spokoju. O ile przy problemie można mówić o spokoju. Wychodzą. Drzwi się zamykają. Au, popatrz ze mną, Miauczuś! Woła Pixel. No nie, już się zaczyna. Wzdycham i próbuję uciec. Szukam kryjówki. Ale on mnie wszędzie znajduje. Biega, skacze, szuka. Nie daje spać, tylko cały dzień. Miauczuś to, Miauczuś tamto. Już mi się kończą pomysły na kryjówki. Już miałem spróbować wdrapać się na wieszak z ubraniami, co jest nie lada wyzwaniem, gdy problem zataił. Miauczuś, a czy to prawda, że koty rządzą światem? No i teraz posłuchajcie. To nie jest pytanie, które można zignorować albo udawać, że się go nie słyszało. Więc <clears throat> odchrząkłem, przeciągłem się majestatycznie i powiedziałem: oczywiście, tajny koci rząd istnieje od wieków. Sterujemy światem zza firanek. Za każdym razem, gdy drapię mebel, to tajny sygnał. A kiedy przewracam doniczkę? Cóż, to głosowanie. Pixel spojrzał na mnie, zrobił wielkie oczy i uwierzył.
Wow.
Pięć minut później biegał po salonie w czapce z folii aluminiowej, próbując znaleźć kocią ambasadę. I wyobraźcie sobie moje zdziwienie, gdy naprawdę coś znalazł. Pudełko pełne moich starych zabawek, zakopane pod łóżkiem. I wtedy się zaczęło. Pixel ogłosił się specjalnym wysłannikiem psiej dyplomacji. Zażądał spotkania z kocim królem, czyli ze mną oczywiście, i zaproponował traktat pokojowy, w którym psy i koty będą wspólnie rządzić ogródkiem. Tak, ogródkiem, z kwiatami i donicą, w której on sam wcześniej kopał. I wiecie co? Chyba się zgodziłem. Tylko niech mu nikt nie mówi, że się z nim tak dobrze bawiłem.